Witam wszystkich widzów kanału Kucyk Toledo. Chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić szczęśliwą wiadomością, że dojrzeliśmy do zakupu konia. Najprawdopodobniej będzie to Hutzul i w związku z tym w ramach jednego z naszych wyjazdów wakacyjnych odwiedziliśmy stadninę koni huculskich. Być może właśnie w tej stadninie kupimy źrebaka. Jeszcze nie w tym roku, mam nadzieję, że w przyszłym. Dlaczego źrebaka? To może się domyślają tego ci, którzy oglądali wcześniejsze filmiki, szczególnie ten o zajeżdżeniu Toleda. W ostatnim czasie przekonałam się na 100%, że jestem w stanie ułożyć konia na własne potrzeby, zajeździć go, przygotować do jazdy wierzchem i dlatego chciałabym podjąć takie wyzwanie i ułożyć konia od podstaw, od początku. A dlaczego koń huculski, a nie jakaś inna rasa? No to wynika trochę z naszych potrzeb rodzinnych. Nie wymagalibyśmy od takiego konia jakichś wielkich wyczynów sportowych, bo takiej potrzeby nie mamy. Ale za to zależy mi na tym, żeby na takim koniu mogły jeździć i dzieci, i młodzież, i dorośli, i żeby miał spokojny, zrównoważony charakter i był taki w miarę odporny, zdrowy. Wydaje się, że te wymagania spełnia właśnie ta rasa. Dlatego wybraliśmy się właśnie do takiej stadniny. Tych stadnin w Polsce jest całkiem sporo. Ta akurat jest utrzymywana w systemie tak zwanym bezstajennym. To jest inaczej mówiąc chów tabunowy, czyli konie nie mają stajni, cały rok są na dworze. Ta akurat stadnina jest położona na ogromnym terenie kilkudziesięciu hektarów. Tutaj jest bardzo zróżnicowane to środowisko, są laski sosnowe, brzozowe, polany, takie zwykłe pastwiska trawiaste. Jest zbiornik wodny, do którego konie mają swobodny dostęp, mogą tam pić, moczyć nogi czy kąpać się. Różnego typu podłoże. Tutaj na tym filmiku to głównie widać taki piach, na którym rośnie dość uboga trawa, ale to podłoże jest właśnie zróżnicowane. Konie mogą sobie swobodnie ścierać kopyta.
I tak jak właściciel stadniny opowiadał nam, to no te konie są praktycznie bezobsługowe dla niego. Nie wymagają w sezonie od wiosny do jesieni dokarmiania. Jedzą tylko to, co znajdą, no plus oczywiście źrebaki, mleko swoich matek. Piją sobie same wodę z tego stawu, czy to jest jeziorko, nie wiem nawet. I źrebią się na pastwisku, nie wymagając zupełnie pomocy weterynarza. Nie są werkowane, wystarcza im ścieranie kopyt na naturalnym podłożu. Są oczywiście odrobaczane mniej więcej raz w roku. No i w sezonie zimowym dostają siano. I to, no to są te interwencje człowieka, których one wymagają. No jak widać, konie są w bardzo, bardzo dobrym stanie. Przyjazne, z ładną sierścią w większości, ładnie zbudowane. Ten ich dobrostan zapewnia też częściowo na pewno ten sposób żywienia ich. To znaczy, spójrzcie na tę trawę, która tutaj jest. To nie jest żyzna, bujna, gęsta trawa, gdzie konie sobie by stanęły w jednym miejscu i mogły się objadać przez cały dzień. To jest taka dość licha trawa rosnąca na piasku i to wymusza ciągłe przemieszczanie się tego stada, ciągłe, ciągłe chodzenie i to jest naturalny tryb życia koni, że one pobierają maleńkie porcje trawy i ciągle chodzą. To stado składa się z ogiera czołowego. Ja go tutaj postaram się podpisać na tym filmiku, zobaczycie, który to jest. 15 klaczy matek i ich tegorocznego przychówku. Ja tu oczywiście największą uwagę poświęciłam źrebakom. Chciałam zobaczyć, jak te źrebaki wyglądają. I jak widać, są tu źrebaki różnych maści. Są gniade, tak jak ta tutaj klaczka. Są myszatosrokate, jest też na pewno jeden kary. I to no tutaj, jeśli komuś zależy na jakiejś konkretnej maści, no to też ma z czego wybierać. Z tego, co wiem od właściciela, to nie tylko maści są tutaj zróżnicowane, ale też konie, klacze pochodzą z bardzo różnych miejsc w Polsce, co też zapewnia jakąś różnorodność genetyczną tych koni.
A to jest właśnie ogier, który jest ojcem wszystkich tutejszych źrebaków. Właściciel stadniny jest bardzo z niego zadowolony, szczególnie z jego bardzo przyjaznego, łagodnego charakteru, jak na ogiera. To jest też ważne, szczególnie jeśli by się tak udało, że ten charakter zostałby przekazany potomstwu. Ja muszę przyznać, że planowałam więcej wizyt w różnych stadninach koni, takich rozpoznawczych, ale tak się zaczęłam zastanawiać, czy to właściwie nie warto by na tym poprzestać, bo widzę, że tutaj naprawdę te konie mają świetne warunki, jest w czym wybierać i nie wiem, czy nie wrócimy właśnie w to miejsce, żeby naszego źrebaka tu wybrać. Będę Was informować na bieżąco, jak się sprawa rozwija.